Cześć, witajcie na kanale Gadanina, ja jestem Nina, a dzisiaj opowiem Wam historię o tym, jak pewna kobieta y, wyrzucała mnie z kościoła. Było to pewnego pięknego letniego wieczoru, y, rok bodajże dwa tysiące osiemnasty, coś takiego. Miałam wtedy taki zwyczaj, taką potrzebę, żeby codziennie pojawiać się na mszy w kościele. Spotkałam się z przyjaciółką. Zapomniałam jej powiedzieć o tym, że chodzę codziennie na mszę i że będę potrzebowała trochę czasu, żeby pójść do domu i się przebrać. I tak się zagadałyśmy, że nie zwróciłam uwagi na to, że jest już trochę późno i że przydałoby się pójść do domu się przebrać. No i mm, tak sobie chodzimy, gadamy, yy, jesteśmy sobie w mieście, no i jest już jakaś godzina siedemnasta pięćdziesiąt coś tam. I ja się skapnęłam, że o kurczę, zaraz msza. Yy, nie jestem odpowiednio ubrana, no ale trudno. W sumie jesteśmy obok kościoła, także no możemy pójść. Usiądziemy z tyłu, nikt nas nie zauważy. I tam jest tak, że y, jak jest wejście, to tutaj od razu są siedzenia, ale z tyłu jest jeszcze taka wnęka i tam też są siedzenia. Y, tylko że nie zwróciłam na to uwagi. No i usiadłyśmy zaraz obok wejścia. Y, I wszystko normalnie, jest sobie msza, modlimy się. No i w pewnym momencie podchodzi do mnie taka kobieta, mm, starsza od moich rodziców, być może w wieku mojej babci albo młodsza, i mówi: no dziecko, ubierz się! A ja taka przestraszona patrzę na nią, nie wiem, co mam odpowiedzieć. Ona powtarza: no dziecko, ubierz się! Mm, a ja jej mówię, że ale ja nie mam. Bo wiecie, to brzmiało tak, jakby ona oczekiwała, że ja sobie nagle wyczaruję jakiś sweterek. Bo miałam odkryte ramiona i o to chodziło. No i y, ja jej mówię, że nie mam, a ona mi zaczyna prawić jakiś wykład, że no, że to, że jesteś młoda, to nie oznacza, że y, możesz się coś tam, coś tam, coś tam. Nie pamiętam już, co ona tam gadała, byłam tak zestresowana, że y, po prostu no, wszystko mi wyparowało z głowy. Mm. W tym momencie odzywa się ta moja przyjaciółka, coś w stylu: pani ją zostawi.
A i wtedy ta pani przerzuciła się na nią, bo ona z kolei miała za krótkie spodnie do kościoła. Yy, no i yy, powiedziała nam, yy, tak na nas krzyczy, krzyczy i powiedziała: wyjdźcie z kościoła. To my w tym momencie stwierdziłyśmy, że przejdziemy na drugą stronę. Nie wiem, z czego wynikła ta decyzja. Mm. No, a ta pani oczywiście poszła za nami na tę drugą stronę. Yy, I my tak szukamy wzrokiem u ludzi wsparcia, bo ona oczywiście dalej, dalej na nas krzyczy, że mamy wyjść z kościoła. Yy, no, to jakiś pan jej spytał, o co chodzi. Yy, I ona mu powiedziała, że jesteśmy nieodpowiednio ubrane. Jego trochę przytkało i nie wiedział, co ma jej odpowiedzieć. Yy, no, to była jakoś końcówka mszy. Yy, także już dotrwałyśmy do końca, ale wyszłyśmy jak tylko było to możliwe, czyli zaraz po idźcie w pokoju Chrystusa. My wypierdzielamy z tego kościoła, bo yy, no po prostu, żeby ta cała durna sytuacja się już skończyła. I jeszcze nas y, zatrzymał ten pan, y, co się pytał tej pani, o co chodzi, y, i mówił, że w ogóle to ona bzdury i nieprawdę mówi i że... Nie pamiętam, co tam powiedział, ale jakoś tam nas pocieszał. Y, no. I potem mm, sobie trochę pochodziłyśmy, już byłyśmy takie mocno zestresowane. Już na szczęście tego dnia nic się nie wydarzyło. Chyba jakoś dwa dni później, albo jakoś tam w najbliższym czasie, poszłam specjalnie właśnie do tego kościoła, no bo to nie jest moja parafia, nie? Ja zazwyczaj chodzę do swojego. Poszłam specjalnie do tamtego kościoła, już porządnie ubrana, i wtedy spotkałam tę panią i ona mnie przeprosiła i to było mega fajne, że mnie przeprosiła. No. Poszłam niestety bez Weroniki, ona tych przeprosin nie słyszała, nawet nie wiem, czy jej o tym powiedziałam w sumie. Także Weronika, jeśli to oglądasz, przeprosiła i ciebie też, tylko że ci nie powiedziałam. A, ale żeby było ciekawiej, to dokładnie ta sama pani, yy, tak już nie czepiając się, no bo przeprosiła, nie? Ale jakby, że zwracanie uwagi, yy, kiedy, że ktoś jest nieodpowiednio ubrany, czyli, nie wiem, rozprasza płeć przeciwną czy coś, w momencie, kiedy ta pani przez cały kościół przeszła z wielką pizzą, która pachniała i mogła oczywiście też yy, kogoś zdekoncentrować. No to to jest troszeczkę takie, no nie w porządku, nie? No to są podwójne standardy. A co wy o tym myślicie? Czy bardziej rozpraszające są odkryte jakieś części ciała typu kolana, ramiona, czy zapach pysznej pizzuni? Zostawiam was z tym pytaniem. Możecie napisać w komentarzach e, odpowiedź. E, jeśli wam się spodobał ten filmik, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i widzimy się już bardzo niedługo. Cześć!